Mirage Blue na Zakynthos to miejsce, które zapiera dech w piersiach. Wyjątkowa plaża otoczona majestatycznymi klifami, krystalicznie czysta woda i cisza, która pozwala naprawdę odpocząć. To tutaj natura pokazuje swoje najpiękniejsze oblicze. Idealne miejsce dla miłośników relaksu i niezapomnianych widoków. Spacer brzegiem morza, opalanie na złocistym piasku czy kąpiel w turkusowej wodzie to tylko część atrakcji, jakie czekają na Ciebie w tym zakątku Grecji. Jeśli szukasz raju na ziemi, właśnie go znalazłeś. Dla jeszcze większego komfortu możesz wybrać pokoje z bezpośrednim dostępem do basenu, które zapewnią Ci wyjątkowe chwile relaksu. Mirage Blue to prawdziwa perełka Zakynthos, którą każdy powinien odwiedzić chociaż raz w życiu.